Celebrity Shorts.
Jonah Hill przeprasza za homofobiczne odzywki. Jonah Hill przeprosił za używanie homofobicznych odzywek w kierunku paparazzi w zeszły weekend w Los Angeles. Hill i jego przyjaciel przechadzali się po ulicach L A, gdy jeden z paparazzi zaczął komentować jego kwieciste szorty. Paparazzi szedł za Hillem kolejne czterdzieści sekund, wyprzedził go i życzył mu miłego dnia i wtedy Jonah wybuchł.
I like the shorts though, bro. They are pretty sexy.
Suck my dick.
Hill udzielił wywiadu u Howarda Sterna we wtorek, gdzie przeprosił za swoje zachowanie.
If you call me ugly, if you call, you know, family members of mine drug addicts and maniacs, I- I'm eventually going to lose my cool.